Oprogramowanie ARDIS to jedno z najbardziej zaawansowanych narzędzi wykorzystywanych do rozkroju płyty i zarządzania magazynem resztek. Umożliwia znalezienie złotego środka pomiędzy dwoma największymi problemami: ilością resztek oraz późniejszego sortowania. Najlepszą wydajność płyty otrzymuje się, łącząc dużą ilość różnych zleceń. To rozwiązanie jednak wymaga późniejszego sortowania, które nierzadko jest czasochłonne i umożliwia generowanie dużej ilości pomyłek. Najmniejszą ilość czasu przy sortowaniu otrzymuje się, wycinając pojedyncze zlecenia, co jednak pozostawia dużą ilość niewykorzystanego odpadu. ARDIS pozwala na rozwiązanie tych dwóch problemów i znalezienie złotego środka. Uzyskuje się to poprzez kolejkowanie i zazębianie poszczególnych zleceń. Program bierze pod uwagę najlepsze rozłożenie rozkroju, łącząc i układając zlecenia w taki sposób, aby zminimalizować sortowanie formatek. Na podanym przykładzie ARDIS sprawdził wszystkie zlecenia, a następnie zoptymalizował rozkrój, łącząc grupę trzecią, czwartą i drugą, a następnie dodając grupę pierwszą po zakończeniu poprzedniego zlecenia. Takie połączenie zminimalizowało odpad, a także ilość potrzebnego sortowania, co niewątpliwie wpływa pozytywnie na czas zrealizowania zadania. Jeżeli jesteś zainteresowany oprogramowaniem ARDIS i chcesz dowiedzieć się więcej, zachęcamy do kontaktu.